Siemanko. Kilka dni minęło, trochę wody w Wiśle upłynęło. Ja też kilka rzeczy zrobiłem. O, jaki to ja mam balon na tym swoim namiocie. Ło. Dobra, trzeba to zrzucić. Ups. Tak. Dobra. Mój namiot nie jest jakoś totalnie szczelny, nie? <laughs> Yy, o czym to ja mówiłem? A, tak, że trochę wody w rzece w Wiśle upłynęło. Ja trochę rzeczy też tutaj porobiłem. E, niestety nie wszystko nagrywałem, bo e, ostatnio e, częściej pracowałem po nocy. Stanąłem ostatnio przed wyborem, e, jakim materiałem przykryć tą przyczepę. Oczywiście podstawowe założenie to było aluminium. Natomiast jak chciałem dostać płaskie aluminium w arkuszach, gdzieś normalnie z hurtowni, to okazało się, że największe arkusze to są metr na dwa. Nasza przyczepa ma szerokość dwa dwadzieścia dwa, a po wysokości miałem do zakrycia metr sześćdziesiąt, więc musiałbym to zrobić w jakichś trzech takich łączonych dziwnych pasach. No więc zacząłem rozważać, czy po prostu nie przykryć tego blachą białą ocynkowaną, zero piąteczką i tak też zrobiłem. Czy dobrze zrobiłem? Pewnie napiszecie mi zaraz w komentarzach. Pewnie nie był to wybór idealny, ale jak wszystko związane z naprawą tej przyczepy. Blaszkę zakupiłem w firmie MaxBud w Redzie. Bardzo fajna firemka, bo właściwie rano jak zamówiłem formatki razem z zagięciem, to już o godzinie piętnastej były one gotowe, mimo że zazwyczaj czeka się u nich jakieś tam trzy dni robocze. Trochę przymarudziłem tej pani w biurze, za co bardzo ją przepraszam. Zamówiłem dwie formatki. Jedna formatka, która będzie przykrywała przyczepę od góry do dołu z zagięciem na dole i druga zwykła prostokątna formatka. Dobrze, konstrukcja została odtworzona. Tą blaszkę dzisiaj w nocy już przykręciłem. W górnej krawędzi niestety musiałem dać gwoździe, czym pewnie znowu Was rozbawię. Dlaczego nie dałem wkrętów? Ponieważ blacha, która będzie tu przychodziła z góry, chcę, żeby dość płasko tutaj z tym swoim zagięciem do tego przylegała. Jak dałem śruby, to łebki za mocno odstawały. Wiadomo, że ten stożek zawsze trochę odstaje. Poza tym blacha, nie mogłem mocno dokręcić tych śrub, po prostu blacha zaczęła mi ściągać i e, zaczęły się robić fale. A tak teraz przy gwoździach wydaje mi się, że mam stosunkowo prostą linię. Tego nie będzie widać. Oczywiście to wszystko zabezpieczę Sikaflexem. Tutaj na trzy centymetry zajdzie następna warstwa blachy. No i teraz co dalej? Yy, Powycinam tutaj otwór pod tą bakistę, już właściwie zacząłem to robić. Jest to trochę rzeźba. Będę sobie tak stopniowo docinał. Czego będę używał? Oczywiście wkrętarki z wiertłem, dyszką do robienia sobie takich punktów. Wyrzynarki z brzeszczotem do blachy z bardzo małym ząbkiem, żeby nie szarpało. No i pewnie będę też używał do tego szlifierki kątowej, żeby gdzieś czasami coś dodziubać. No i co, teraz biorę się do pracy, wycinam cały ten otwór, bo widzę, że już gadam do Was szóstą minutę, co w postprodukcji pewnie będzie jakieś dwie i pół minuty, co i tak jest długo, nie? No ale musiałem Wam opisać, co się działo przez ostatnie dni, kiedy nie nagrywałem. Właśnie popełniłem straszliwy błąd. Ja zapomniałem o tym, że to powinno być na okrągło. Wyciąłem w kwadrat. Teraz jak przyłożę ramę, to tu będzie taki ładny trójkącik. Dziura. To jest duży ząg. Kawałek blachy i szpachla pewnie będzie szła w ruch w tym kawałeczku. Bo jak inaczej. Już nie będę całej blachy kładł na nią. Otwór cały wycięty. Zajęło mi to chyba z dwie godziny. Zobaczmy, czy pasuje ramka, czy trzeba będzie jeszcze trochę to dolizać. <laughs> Wow. Zarąbiście. Kolejny dzionek. Zastanawiam się, który dzień już tutaj rzeźbię w tej przyczepie. Pewnie w postprodukcji napiszę Wam tutaj. Dzisiejszy dzień postanowiłem rozpocząć od posprzątania tej trochę przestrzeni, żeby można było przejść. Oczywiście to tylko takie posprzątanie pozorne, bo tutaj jest ładnie. Tam już troszeczkę gorzej. Tamtą strefą się nie zajmujmy. Tam jest magazyn, okno, tam jest materace, jakaś rama, rzeźnia. A czym skończyłem e, wczoraj, to przejdźmy tam na zewnątrz, to Wam pokażę. Namiocik już powoli zaczyna wymiękać pod naporami wiatru i deszczu, więc to jest ewidentna oznaka tego, że trzeba powoli tą pracę na zewnątrz zacząć kończyć. Przykręciłem wczoraj z Asią tą blachę tutaj u góry. Nadal nie mam pomysłu, jak złączyć tutaj te dwie blachy ze sobą, ale myślę sobie, że jak wytnę ten otwór, to potem ta blacha też tu nabierze zupełnie mniejszej sztywności na tym dolnym pasku tutaj. To, to jakoś tu fajnie dojdzie, a tu zastosuję jakiś klej czy coś takiego. Muszę dzisiaj wyciąć ten otwór. No i teraz tak, po wczorajszych przejściach z wyrzynarką, no wiem, że dzisiaj mi się ona nie sprawdzi, bo ta blacha cała tutaj po prostu lata.
Plan mam taki, że będę próbował od środka wyciąć to szlifierką. I teraz z powrotem zapraszam Was do środka, do przyczepy. Tak będziemy sobie łazić. Tu myślę sobie, że po tej krawędzi po prostu będę sobie to delikatnie dziubał szlifierką. Oczywiście będzie z tego mnóstwo iskier, dlatego pościągałem materace, tu rozłożyłem sobie jakieś kartony, bo tu pod spodem jest na półce wykładzina gumowa. No mam nadzieję, że jakoś nie spalę przyczepy. Włóczki już wszystkie zostały ładnie wycięte. I teraz mam pomysł taki, że tutaj bardzo blisko brzegu dam śrubki nierdzewki. Pomiędzy blachą a drewnem nie daję uszczelniacza. Uszczelniacz pojawi się pomiędzy uszczelką a całą tutaj tą konstrukcją. E, uszczelka zachodzi jakieś, myślę, że dwa centymetry tutaj na blachę, więc to się wszystko tutaj ładnie pokryje. Przykręciłem wszystkie śrubki wokół okna. Fajnie ta blaszka teraz będzie się trzymać. Myślę, że docelowo jak będę tutaj montował tą listwę, to z tych śrubek zrezygnuję, żeby nie wypychały tej listwy, żeby po prostu nie tworzyły dystansu, a całą blachę będą trzymały te śruby, plus śruby, które tutaj też docelowo będą razem z tą listwą e, krawędziową. Już się napaliłem, że dzisiaj zamknę przyczepę, że właśnie uszczelka, okno, potem bakista i tak dalej. I pomyślałem o jednej rzeczy. To jest właśnie jakby dynamika mojej pracy. <laughs> Mianowicie przecież ja tą blachę muszę najpierw pomalować. E, a żeby ją pomalować, to muszę pojechać po podkład, bo to jest blacha ocynkowana, nie malowana, tylko powlekana, więc muszę najpierw położyć podkład, żeby ją pomalować na biało. Żeby położyć podkład, to najpierw muszę wyszpachlować ten narożniczek. Więc yy, zasadniczo nici dzisiaj chyba z zamykania przyczepy. Yy, jadę po podkład. Yy, o, Jonasz pojedzie ze mną, więc będzie fajnie. Wtedy okno najwyżej dopiero jutro. Ale jutro nie, bo jutro są Jaśminy urodziny i zjeżdża się familia i mamy imprezę. Więc przyczepka będzie musiała poczekać. Tak to właśnie działa. Po małej przejażdżce z Jonaszem jesteśmy w Gdyni w firmie Alkor, przy firmie Alkor i idziemy kupić podkład epoksydowy pod farbę. Ja idę po podkładzik. Jonasz nie wie, o co chodzi. A co będziesz teraz robił, jak ja pójdę po farbę?
Mm, będziesz zakładał mi taki pokrowiec, tak. Dostałem od Asi e, spóźniony prezent na Dzień Chłopaka. Znaczy taki spontaniczny, wiecie, spóźniony to złe słowo. E, I Jonasz mi teraz to założy na kierownicę i żuczek będzie z powrotem ładny. I jest Sigma Cover, podkład. Co się okazało, co mnie nieco zdziwiło, podkład też jest z utwardzaczem. Ale co mnie jednocześnie też upewniło w tym, że nie może być to zwykły podkład epoksydowy z Castoramy. Cały ten zestawik kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych. Postanowiłem zrobić ten narożniczek jeszcze raz, bo miałem to wklejone po prostu tylko tak na styrodur, więc trzymało się właściwie tylko tego styroduru. Ten styrodur wyrzuciłem i tu z tyłu wkleiłem blaszkę, która jest tego wymiaru. I teraz to wszystko fajnie trzyma się blaszki. Blaszka jest na razie przykręcona, żeby tam klej związał. Dałem mamuta i do tej blaszki z tyłu tą blaszkę też przykleiłem na mamuta. Wiem, że to tak opisowo, nie pokazałem tego jak wkleiłem, ale czuję, że łapiecie, o co chodzi. Teraz y, kupiłem szpachlę bez włókna szklanego jednak, bo tutaj te y, ubytki są nieduże. I tą szpachlę wymieszam zaraz z utwardzaczem, więc na jakąś godzinkę to zostawię. Wieczorem sobie to zatrę i wieczorem położę farbę podkładową. Przy tej okazji pokażę Wam bardzo e, fajną rzecz, a mianowicie taką lampeczkę, którą zakupiłem e, ostatnio w Bricomarché, tak, w tym sklepie spożywczym. Podstawowe jest to, że ładuje się na dwieście dwadzieścia woltów za pomocą takiego kabla ósemki i po dziesięciu godzinach e, ładowania może dwadzieścia godzin e, świecić. Bardzo fajne jest to, że się rozkłada. Myślę, że to jest fajna rzecz do przyczepy i nie tylko. To można obrócić, o, sorry, tak jedną ręką ciężko kręcić, o. Można to obrócić i teraz mamy taki panel, który można sobie gdzieś postawić i zobaczcie, jakie fajne światełko to robi. Ot taki bajer. Dobra, rozgadałem się na temat lampki z Bricomarché. A, cena czterdzieści złotych. Dobra, już wiecie, od wąchania rozpuszczalnika troszeczkę mi odwala, nie? Przechodzę do malowania podkładu. Nie będę Wam już tego nagrywał, bo już jest za ciemno, więc efekt dzisiejszego malowania nagra- nagrywam Wam jutro rano. Czyli dla Was to będzie za sekundę, a dla mnie za kilka dobrych godzin. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Dzisiejszy dzionek przywitał nas nieco deszczem. Jest godzina ósma rano. Eee, obudziłem się, bo usłyszałem, że pada deszcz, więc troszeczkę jak oparzony szybciutko ubrałem się, mówię, kurczę, idę zobaczyć jak maniak, nie? Idę zobaczyć, co się dzieje w przyczepie, jak bardzo tam to wszystko się zalewa. Dlatego sorki za moją jeszcze nieco spuchniętą twarz. Jak to wygląda w środku? Chodźcie zobaczyć.
Wiem, że przy tym niebieskim prezencie niewiele będziecie widzieć, natomiast ten cały narożnik i środeczek fajnie uchował się suchy. Przyczepa jest chyba lekko przechylona w tą stronę, więc tutaj troszeczkę mi pozaciekało. Jest troszeczkę wody, ale ogólnie dramatu nie ma. Dramatu nie ma, więc konstrukcja moja prezentowo-namiotowo-drewniana <laughs> się sprawdziła, aczkolwiek mam nadzieję, że już się więcej nie będzie padać. Dzisiaj za wiele nie podziałam. Dzisiaj yy, celebrujemy Jaśminy urodziny. A właśnie, bo ja wczoraj rozłączyłem się z wami przed malowaniem podkładu i miałem wam to pokazać, teraz mi się przypomniało. Więc tak, położyłem wczoraj podkład o godzinie tam jakoś dziewiętnastej i o godzinie coś przed pierwszą w nocy przyszedłem i położyłem jeszcze e, białą farbę. Wygląda to tak bardzo ciapkowato, bo podkład jest koloru zielona oliwka, o. Takie coś. To jest korytko po podkładzie. Mimo że dzień się dopiero rozpoczął, to na dzisiaj tyle. Może uda mi się nałożyć drugą warstwę białego, ale to już Wam pokażę efekt pewnie finalny. Dzień dobry w kolejnym dzionku. W weekend trochę tu się działo, w takim sensie, że dużo padało i namiot mi się oczywiście poskładał. Musiałem gdzieś tam go wieczorem ratować. Prototypowa wersja namiotu miała podstawowy błąd taki, że nie było tego spadu. Teraz cała woda fajnie tutaj spływa. I co mi się udało zrobić przez weekend, to położyć trzy warstwy farby, czyli podkład i dwa razy białą. I tak jak wczoraj wieczorem ratowałem namiot, tak dzisiaj zasadniczo muszę te boczne prezenty pościągać i, i wpuścić tutaj troszeczkę słońca, tudzież po prostu uwolnić sobie te boki, ponieważ dzisiaj będę już zaszczelniał narożniki. Mała przebiórka. Musiałem założyć bluzę, e, która ma kaptur, bo dzisiaj taka temperatura, ja nie wiem, chyba nawet nie ma piętnastu stopni i jest trochę zimnawo. Ale jak już tak założyłem tą bluzę, to pamiętajcie, Legend are born in nineteen seventy-nine. Dobry rocznik. Mam tutaj małą przesyłkę z firmy Intercamp. Teraz zrobię dla Was mały unboxing. Przecież nie będzie to nic nadzwyczajnego, bo w środku jest dekalin w kolorze jasno-szary i tym będę uszczelniał listwy krawędziowe, e, okna i okno i bakistę. Kupiłem takie dwie tubki, ale coś mi się wydaje, że to będzie mało, także jak dzisiaj rozpocznę, to najwyżej pewnie będę klikał dalej. I również z Intercampu Zamówiłem sobie kilkanaście metrów tej gumowej uszczelki, które się, którą się wkłada w profile aluminiowe. Poczyniłem kolejny mały błąd kroków, ale cóż, to jest ogólnie jeden duży eksperyment. <laughs> Doświadczenie. Zanim pomalowałem blachę, mogłem odkręcić te śruby, bo te śruby tak naprawdę miały tylko stabilizować blachę przy cięciu. Natomiast teraz powinienem je odkręcić, bo będą przeszkadzały bez sensu, żeby były pod listwą, pod uszczelką. Więc muszę to odkręcić. Niestety farba z utwardzaczem no już pewnie zesztywniała trochę. Zobaczymy, czy te śruby się poddadzą. Udało się <laughs> odkręcić wszystkie śruby. Cóż, szczęście amatora, nie? Teraz najbardziej imponująca część pracy, coś, o czym jak już tylko o tym myślę, to się już grzeje po prostu, żeby to robić, nie? Czyszczenie ze starego uszczelniacza. Spróbuję zrobić to szpachelką. Tu już o kawałek próbowałem. To jest taka maść, która wiecie, po dziesięciu latach ona nadal się klei. A potem benzyna ekstrakcyjna, kawałek szmatki i widzimy się za pięć godzin. Albo trzy dni. Nie wiem. Teraz po tym pierwszym montażu to myślę sobie, że mogłem tą uszczelkę po prostu kupić nową, nie musiałbym jej czyścić. Minęła z godzinka od nałożenia tego uszczelniacza. On już taki troszeczkę się zrobił mniej klejący, ale tylko powierzchownie. Tu mam kawałek uszczelniacza już na rękach. I teraz jak będę się pozbywał tej reszty, muszę uważać na uszczelkę. Tu sobie przecinam, a tą masą, którą mam w ręku, sobie wybieram. To przecięcie ma znaczenie, żeby nie wybierać uszczelniacza, nie wyciągać spod uszczelki. Położyłem taki szlaczek uszczelniacza pod uszczelkę. Uszczelkę jako taką wyczyściłem, zewnętrznie będę tam się jeszcze nad nią pieścił później. No i co? I teraz tą uszczeleczkę tutaj będę dociskał tak, żeby ten uszczelniacz nie nachodził na drewno, tylko zostawał w blaszce, bo wiadomo, że woda jak spływa, szczególnie tej u góry, to żeby po prostu tam nigdzie nie zaciekało.